Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Cześć!
Widzę, że zobaczcie, miejscóweczki zajęte, wszyscy gotowi. No to co, zaczynamy?
A, a ja tu siedzę na liściu.
A tak widać, widać, pięknie. Słuchajcie, znowu pozostajemy w tematach związanych z krajobrazami Polski, bo ostatnio zaczęliśmy właśnie takie lekcje nagrywać dla Was. Byliśmy ostatnio nad Bałtykiem, a dokładnie byliśmy w krajobrazie nadmorskim, powiedzieliśmy sobie o Wybrzeżu Słowińskim. Tak, zgadza się?
Zgadza się. Jest filmik na, nasze, na, naszej, na, na, na naszym kanale jest filmik, jeśli ktoś chce zobaczyć.
Zgadza się. Czyli byliśmy nad wodą. Tak, tak, filmik jest. A słuchajcie, dzisiaj um, będziemy też nad wodą, ale trochę inną, tak? Dzisiaj zaproszę Was na...
Nad jezioro?
Dokładnie, nad jeziora będzie to krajobraz Pojezierza Mazurskiego dokładnie, czyli powiemy sobie o krajobrazie pojeziernym. Czym on jest, jak wygląda i jaki czynnik miał tutaj dominujące znaczenie. Zapraszamy.
Zapraszamy!
Geografia.
Ze świnkami!
To na początku, słuchajcie, przypomnijmy jeszcze, gdzie ten pas Pojezierzy się znajduje. Na mapie użyjemy naszego e, palucha, którego lubimy, nie?
O, bardzo fajny jest ten paluch.
Nawet nam dzisiaj kolorystycznie znowu pasuje, zobaczcie, nie, idealne jest też do głaskania świnek tutaj, prawda? <laughs> Słuchajcie, pas Pojezierzy na południe oczywiście od pasa Pobrzeży i w tym pasie wyróżniamy Pojezierze Pomorskie, Pojezierze Wielkopolskie, gdzie tutaj oczywiście nasz Poznań, z którego dla Was nagrywamy filmik.
Tu my jesteśmy. Tak.
No i najbardziej na wschód położone Pojezierze Mazurskie. Samo Pojezierze Mazurskie na północnym wschodzie się znajduje. Trzy takie pojezierza w obrębie pasa Pojezierzy, co zresztą tutaj też wyświetlimy, żeby Wam to utrwalić. Tutaj, słuchajcie, zwracamy uwagę, że na Pojezierzu Mazurskim, Julek powinien sobie przypomnieć, podczas wakacji, ale nie tych ostatnich, tylko poprzednich.
Tak. Ja, ja byłem na Mazurach na wakacjach z, z Sobciem.
No właśnie, nagrywaliśmy taki filmik o Mazurach, co warto zobaczyć, taki pod względem bardziej turystycznym, oczywiście tam elementy geograficzne, przyrodnicze, świnki na wakacjach, wtedy jeszcze był nasz Sobieś.
To było w ramach cyklu Świnki na wakacjach.
No i tam też świniaki o różnych fajnych rzeczach opowiadają, warto sobie do tego filmiku wrócić, zwłaszcza że postaramy się, mam nadzieję, że tak mi się uda, nie powtarzać pewnych rzeczy, żebyśmy nie mieli inne dwa filmy.
Ja, ja, ja tam pływ, pływam żaglówką, więc warto obejrzeć.
A tak, jedni pływają żaglówką, co niektórzy na kaja- w kajaku byli, tak, także jak najbardziej. I kochani, jeszcze tak patrząc tutaj na te pojezierza, no w zasadzie na mapę też, bo będziemy używać za chwileczkę atlasu geograficznego, pokażemy jeszcze dokładnie Pojezierze Mazurskie. Słowo jeszcze takiego może przypomnienia, może wiadomości. Patrząc na Pojezierze Pomorskie, które mamy Jak widzimy, mocno też zaznaczone. Słuchajcie, tutaj występują jeziora, ale jest tych jezior całkiem sporo, ale z reguły są niewielkich rozmiarów. My dzisiaj, jak będziemy na Pojezierzu Mazurskim, mamy tutaj jezioro, mówi się, że około trzech tysięcy się znajduje, no zaokrąglając tak właśnie jest, które z reguły są z kolei duże, a na nawet widać, tutaj będzie to największe, o którym też wspominamy dzisiaj.
Aż trzy tysiące jezior na Mazurach. Nawet widać na mapie. Te. No.
I na Pojezierzu Wielkopolskim z kolei, jak się w Polsce przypatrzymy, to tutaj jeziora też znajdziemy, ale tutaj mamy najmniej tych jezior i one są niewielkich rozmiarów. Zresztą tutaj na mapie też, zobaczcie, bardzo dobrze to widać, kolorkiem niebieskim, tak, zaznaczone właśnie jeziora. Czyli mm, myślę, że taki wstęp już mamy całkiem mocno mm, powie- powiedziany, opowiedziany. Teraz, kochani, na pewno przyda nam się, tak jak już wspominałam, atlas. Przejdziemy na chwileczkę do tego dokładnego położenia Pojezierza Mazurskiego. Zobaczcie, kolorem pomarańczowym tutaj zaznaczony e, obszar Pojezierza Mazurskiego.
No.
Jak patrzymy na mapę, to możemy powiedzieć, że leży między wzniesieniami. Zobaczcie, Szeska Góra, też dzisiaj o niej na pewno coś wspomnę, wspomnę. I między drugim wzniesieniem Dylewska Góra, tak? Mniej więcej między tymi obszarami znajduje się właśnie Pojezierze Mazurskie, północno-wschodnia Polska, tak? I tutaj jaki jest to teren? Tutaj powie, powiemy sobie, zwrócimy uwagę na to, jak wygląda krajobraz pojezierny, czym się charakteryzuje. I oczywiście znowu pytanie bardzo ważne, jaki czynnik miał decydujący wpływ, ukształtował dzisiejsze właśnie charakterystyczny krajobraz pojezierny. No oczywiście w tym przypadku mówimy o Pojezierzu Mazurskim, tak? Także będziemy sobie o tym właśnie mówić. Jak, kochani, się z, za chwileczkę będziemy tutaj przemieszczać w poszczególnych częściach lekcji, opowiadać, co występuje. Na pewno zwróćcie uwagę, że słowo pojezierze już w samym tym słowie znajduje się jezioro, czyli jest to obszar, mówiąc bardzo prosto, o wielkim, dużym nagromadzeniu jezior.
Jezioro.
Są to jeziora polodowcowe.
Lodowiec tam był kiedyś.
No więc właśnie, teraz się cofnę tutaj do tego slajdu, tego, który był przed chwileczką. Na ten obszar, dzisiejszy obszar w ogóle pojezierzy, pasa pojezierzy, przez długi czas był przykryty lądolodem skandynawskim. Zobaczcie, tutaj macie, macie zaznaczony maksymalny zasięg zlodowacenia skandynawskiego w Europie. Oczywiście w Europie jest Polska, zobaczcie, jak jest, no praktycznie cała.
Prawie cała, zobaczcie.
I teraz tak, był właśnie pokryty tym lądolodem skandynawskim ten obszar pojezierzy i kochani, około dziesięć tysięcy lat temu lądolód wycofał się i zostawił po sobie charakterystyczne formy terenu. Te formy były wynikiem jego działalności, tak? Samego lądolodu, jak i potem wód, które topniały z lodowca. Mamy tutaj znowu formy niszczące, czyli działalności erozyjnej i formy związane z akumulacją, czyli czymś, budowaniem czegoś, gromadzeniem.
I dzisiaj właśnie w toku tej lekcji sobie o tym powiemy. Co takiego charakterystycznego znajduje się na...
No to niesamowite, żeby tutaj lądolód był taki właśnie.
No widzicie, no takie wszystkie niesamowite rzeczy. Trzeba powiedzieć, że Polska jest przepiękna, barwna, jeżeli chodzi o właśnie mnogość tych krajobrazów i czasami jest tak, że nie trzeba za daleko wyjeżdżać, żeby sobie to wszystko zobaczyć, pooglądać i doświadczyć samemu. No więc już wiemy, że występują jeziora polodowcowe. Jeziora, czyli te, które tutaj są głównie znane. Mamy wielką tą krainę wielkich jezior mazurskich. Jak sama nazwa mówi, zobaczcie, tych jezior całkiem sporo. Największe oczywiście Śniardwy, tak? Drugie co do wielkości powierzchni jezioro Mamry, ale pomiędzy nimi różne jeszcze inne, które widoczne są na tym obszarze.
Bardzo dużo tych jezior, zobaczcie.
Do, I zobaczcie, one są tak, są też połączone, zobaczcie, kanałami różnymi, tak? I tworzą, no właśnie, tworzą taki system tutaj e, rzeczny, gdzie możemy, rzeczny, jeziorny w zasadzie, e, szlaków właśnie e, kajakowych, które można wykorzystać, kiedy pływamy i właśnie sobie tutaj spędzamy miło czas.
Można przepłynąć z jednego do drugiego.
Jakie to jeziora polodowcowe, jakie konkretne typy możemy spotkać? No na pewno mówiąc o tym największym jeziorze, jezioro Śniardwy, Tutaj zobaczcie, zwracamy uwagę, że jest to jezioro morenowe. Jeziora morenowe to są jeziora, które mają dużą powierzchnię, jak widzimy, no jest Śniardwy całkiem potężne. Małą głębokość, największe w Polsce, małą głębokość, słuchajcie, i łagodne brzegi.
Największe w Polsce mówiłaś, nie?
Jak się przyjrzymy, no to nie jest jakieś poszarpane, tak dosyć właśnie łagodne.
Taki kształt, taki kształt trójkąta trochę, nie?
No, no jakby się trochę przyjrzeć, to może masz i rację.
Nie wiem.
Także jezioro Śniardwy. Drugim takim jeziorem morenowym, no to to drugie co do wielkości w Polsce, jezioro Mamry. Znowu tutaj je widać. I znowu to samo, czyli takie dosyć łagodne brzegi, tak, mała głębokość, całkiem duża powierzchnia. Ale nie tylko te jeziora występują. Jak powstają te jeziora, jeszcze słowo? Powstają w zagłębieniach moreny. A co to jest morena z kolei, może ktoś zapytać? To jest takie, takie wzgórza, takie wyniesienia, takie wypukłe, można powiedzieć, obszary. Tutaj, kochani, usypane zostały z materiału skalnego, który został naniesiony przez lądolód, tak? No jeżeli mówiliśmy o skandynawskim, no to z Półwyspu Skandynawskiego. I to są właśnie moreny. I teraz pomiędzy, w zagłębieniach między tymi wzgórzami często właśnie znajdują się różnej wielkości, kształtu jeziora, tak? I tutaj oprócz tych morenowych, które mamy właśnie w zagłębieniach moreny lub w zagłębieniach międzymorenowych wypełnionych wodą, znajdziemy też zupełnie inne, rynnowe, długie, zazwyczaj długie, wąskie, kręte, głębokie też i o stromych brzegach. I takim przykładem jest na przykład, przykładem jest na przykład, no ale niech będzie, jezioro, słuchajcie, Nidzkie, zobaczcie, tutaj znajduje się, jest dosyć długie, kręte, tak?
Rzeczywiście, tak jak trochę jak rzeka wygląda.
I takie Takie oczywiście tutaj charakterystyczne, no inaczej wygląda niż chociażby to Śniardwy.
Takie.
Drugim przykładem jest jezioro Tałty. Też tutaj mamy, zobaczcie znowu, długie, kręte, wąskie, tak? I oczywiście w tym przypadku, jak źródła nam donoszą, najgłębsze jezioro rynnowe w tej krainie Wielkich Jezior Mazurskich. Także jak najbardziej takie jeziora. Czyli już mamy dwa typy. Jezioro morenowe i jezioro rynnowe, które właśnie powstaje w rynnach, takich wyżłobionych rynnach po stopieniu lądolodu, tak? Czyli mamy...
Czyli trzeba, trzeba, słuchajcie, zapamiętać te dwa rodzaje jezior.
Tak, trzeba, trzeba, bo będą się potem nam dalej znowu przydawać.
No.
Co jeszcze znajdziemy? Tutaj już wspominałam, jak mówiłam o tym położeniu, granicach w zasadzie tego Pojezierza Mazurskiego. Zobaczcie, mamy Szeską Górę, która ma trzysta dziewięć metrów nad poziomem morza.
Malutko.
No właśnie, nie jest, nie jest jakoś imponująca, natomiast jest to najwyższe wzniesienie Pojezierza Mazurskiego. Ona, ta Szeska Góra, znajduje się w takim ciągu właśnie moren, tych wzgórz, jak widać, charakterystyczne takie wypukłe moren czołowych, to są, tak, wzgórza szeskie.
Takie pagórki.
E, słuchajcie, e, i ta Szeska Góra to jest druga co do wysokości, właśnie drugie wzgórze w Polsce północno-wschodniej, po tej Dylewskiej Górze, której przed chwileczką też mówiliśmy, pokazywaliśmy. A w ogóle trzecia pod względem wysokości wzgórz polskich pojezierzy, czyli całego pasa, właśnie jeszcze po Wieżycy, a Wieżycy, słuchajcie, też mamy, zobaczcie tutaj, ale zupełnie mm, gdzie indziej, tak, leżącą nie na Pojezierzu tutaj mazurskim, tylko tu już zahaczamy o Pojezierze dokładnie, jak zobaczycie, kaszubskie mamy tutaj też, tak, możemy zbliżyć właśnie na Kaszubach.
Na Kaszubach.
Czyli mamy znowu kolejną formę wzgórza, wzniesienia, tak, morenowy, morena czołowa, pojawia się takie słowo, bardzo też ważne. Co to znaczy morena czołowa? To znaczy, że ona powstała wtedy, kiedy lądolód się y, oczywiście sobie był, tak, i ona się utworzyła równolegle do czoła. Czyli, kochani, mamy kolejną formę y, na Pojezierzu, jak widać już tutaj, zresztą to chyba zdjęcie nawet, Julek, wykorzystaliśmy, tak, dokładnie to zdjęcie.
Tak, mówiliśmy o rzece Krutyni.
Mówiliśmy, tutaj tylko chcę napomknąć, że oprócz jezior mamy też rzeki na Pojezierzu Mazurskim. Taką ważną rzeką jest rzeka Krutynia i słuchajcie, druga rzeka Sapina, dwie tutaj charakterystyczne. Dlaczego o nich wspominam? Otóż dlatego, że mamy tutaj szlaki kajakowe, tak? Bo dzięki właśnie obfitości, różnorodności jezior, malowniczości tych rzek i różnych strumieni i sieci kanałów właśnie, które już mówiliśmy, łączą jeziora w system dróg właśnie wodnych, posiada tutaj doskonałe właśnie warunki to Pojezierze do uprawiania tej turystyki kajakowej, co zresztą właśnie widzimy. I tutaj te szlaki kajakowe, czyli szlak rzeki Krutyni, który widzimy. I szlak rzeki Krutyni jest najpopularniejszym szlakiem kajakowym na Mazurach, takim bardzo charakterystycznym, atrakcyjnym. Rzeka Sapina, czyli drugi szlak rzeki Sapiny, też popularny oczywiście.
No, pewnie, pewnie się można zasapać, jak się tak pójdzie tym tą rzeką.
<laughs> A ja myślę, że tak, bo to na pewno wymaga siły, koordynacji ruchów i niezwykle też takiej wprawy, tak? No ale jak wiemy, ci, co się wybierają, to na pewno mają takie doświadczenie. Czyli rzeki też znajdziemy. Znajdziemy też oczywiście parki krajobrazowe. Tutaj taki ważny mazurski park krajobrazowy, który, którego celem utworzenia właśnie jego było zachowanie tych pięknych wartości malowniczych, tego jeziornego krajobrazu polodowcowego, tej bogatej też fauny. Zobaczcie, symbolem tutaj w logo tego parku jest bocian biały i też flora oczywiście i różne inne ważne historyczne wartości właśnie Polski Północno-Wschodniej. I tutaj w tym parku, na terenie tego parku chociażby znajdziemy różne też formy takie geomorfologiczne związane właśnie znowu z działalnością tutaj lądolodu i, i, i wód, które z, z, potem stopniały, tak, z tego, z tego lodolodu. Znajdziemy tu na przykład kemy, to są takie różne piaszczyste, żwirowe pagórki utworzone właśnie w szczelinach lodowcowych lub pomiędzy różnymi bryłami martwego lodu, ale też sandry. Co to sandry? To takie rozległe równiny.
Myślałem, że jakaś dziewczynka, Sandra.
No właśnie nie, Sandra to imię, tutaj sandry jako równiny zbudowane ze żwirów, piasków, które znowu zostały naniesione przez wody roztopowe. Także też takie tutaj e, znajdziemy, kochani, e, formy. Oczywiście, jak, jak zawsze, bogata flora, fauna, świat zwierząt, no to ten właśnie bocian biały, którego już wspominam, chociażby jego tutaj będziemy podziwiać, ale mówiąc o świecie zwierząt, e, jeszcze bardzo dobrze jest wspomnieć, słuchajcie, jest takie jezioro, zobaczcie, takie bardzo owalny kształt ma, taki praktycznie prawie okrągły.
Ładny.
Jezioro Łuknajno, bliziutko Mikołajek, jak widać, wspominamy o nim w naszym filmiku o Mazurach, tak, i, i tutaj przy jeziorze Śniardwy, gdzie ono jest też ostoją, tam jest oczywiście znowu um, obszar chroniony przyrodniczo, gdzie mamy łabędzia niemego, tak, i też możemy go spotkać, um, będąc właśnie na tym terenie, podziwiając widoki.
Rzeczywiście. Wygląda bardzo sympatycznie taki łabędź.
Tak i tak dostojnie. I zobacz, że Julek jest w dodatku, jak widać, tutaj koloru też białego.
No. Biały.
No, mówiąc o zwierzętach, trzeba wspomnieć o świecie flory, czyli, czyli o różnych tutaj roślinach, a przede wszystkim o kompleksie największym Puszczy Piskiej, która rozciąga się, zobaczcie, około stu tysięcy hektarów ma, tak? Taki kompleks właśnie leśny na Mazurach. Puszcza Piska, która jest porośnięta lasami przede wszystkim sosnowymi i świerkowymi, oczywiście z domieszką innych drzew. Tutaj będą i brzozy, i osiki, i klony, olchy, dęby.
No i oczywiście rosną właśnie na tych równinach sandrowych, na tych piaskach, o których przed chwileczką wspominałam, tak? Także też możemy to znaleźć. Oczywiście gdzieniegdzie torfowiska niskie, taka właśnie roślinność torfowiska, a także też bagniste tereny, gdzie mamy na przykład do obserwacji w rezerwacie przyrody Nietliskie Bagno. Tutaj możemy też to zauważyć, tak? Jak widzimy.
No.
I kochani, no teraz zmierzamy do tego, co już w zasadzie powiedziałam, czyli podsumowujemy. Co to jest ten krajobraz pojezierny? Został ukształtowany przez lądolód, to już wiemy, tak? Który nadciągnął do nas ze Skandynawii. To tutaj mamy charakterystyczną rzeźbę młodoglacjalną, to znaczy jest to taka rzeźba, która została właśnie ukształtowana, powstała, jest bardzo wyraźna, z dominującymi formami w czasie tego ostatniego zlodowacenia plejstoceńskiego. I słuchajcie, no trudne, ale łatwo zapamiętać, glacjologia, nauka właśnie o lądolodach, lodowcach, młodo, czyli dobrze zachowana, może tak będzie łatwiej skojarzyć.
Ale trudny wyraz.
Liczne jeziora mamy tutaj, to już wiemy, tak?
Wiadomo.
Pagórkowata, urozmaicona powierzchnia terenu, te moreny, które już wspominaliśmy.
Czy, czyli, czyli trzeba zapamiętać, że na Mazurach są nie, ty, nie tylko wiele jezior, ale też takie pagórki, tak?
No właśnie. No właśnie, właśnie, dokładnie. Szerokie te piaszczyste równiny, co mówiliśmy, tak? Powierzchnie sandry, czy właśnie te torfowiska tutaj też występujące. Także jak widzimy, nie tylko jeziora, ale całe mnóstwo innych form związanych właśnie z działalnością tego naszego ostatniego zlodowacenia lądolodu, który miał tutaj, kochani, miejsce i się pojawił na tym obszarze. Co ciekawego robić na Mazurach? No tak jak mówię, dużo, dużo mówimy o tym w innym filmiku, tu tylko przypominam, że słuchajcie, no można oczywiście uprawiać kajakarstwo, to już wiemy, tak. Można, kochani, żeglować, też oczywiście po jeziorach, można w ogóle plażować, odpoczywać,
Tak. Na pewno. No, no właśnie, ale przecież można też po prostu się kąpać, jak ktoś umie pływać i lubi.
kąpać oczywiście, chodzić na wycieczki piesze, rowerowe, spacerki.
Jak, jak są lasy, to na grzyby.
O.
Albo na spacery.
<laughs> Jak ktoś, słuchajcie, akurat by znalazł i pogoda by sprzyjała. Na spacery oczywiście.
No.
Do tego narciarstwo, słuchajcie, można tutaj też, no właśnie, no właśnie, nawet w waszym podręczniku, tak mi się teraz przypomniało, że też jest, e, zobaczcie, o jest, dobrze, e, pamiętałam, e, też taki, też fotografia, gdzie mamy ośrodki właśnie narciarskie i tutaj oczywiście narciarstwo e, takie zjazdowe i biegowe możemy jak najbardziej e, uprawiać.
Narciarstwo na Mazurach to chyba jak to? Tylko musi być śnieg, nie?
No właśnie, tylko muszą być znowu warunki sprzyjające, a jak nam się to znudzi, to możemy odwiedzić chociażby Olsztyn, tak? W ogóle pamiętamy, że to jest stolica województwa warmińsko-mazurskiego. I tutaj, kochani, chociażby też zamki, tak, zobaczyć. A jak jeszcze i to już zobaczymy i coś jeszcze będziemy szukać, to dla fanów albo w ogóle osób, które podążają szlakiem różnych właśnie sanktuariów, ważnych miejsc religijnych, no to właśnie sanktuarium w Świętej Lipce też możecie zobaczyć. Wszystko jest warte uwagi, ciekawe, więc nie tylko przyroda, ale też zabytki i dużo, dużo więcej w filmiku o Mazurach.
Jeszcze raz polecamy!
Polecamy jak najbardziej. Przypominam, że ten krajobraz jest bardzo charakterystyczny, kochani. No przede wszystkim bardzo, bardzo bogaty właśnie w te wszystkie, kochani, formy właśnie polodowcowe. No i cóż, chłopaki, podobało się?
Bardzo się podobało i teraz my z Juliuszkiem się wybieramy na żaglówkę.
A co, tak was zaciekawiło? Widzę tutaj to, to dzisiejsza lekcja was natchnęła.
Tak! Ruszamy, ruszamy, słuchajcie, na, na śniardwach sobie pływamy tutaj, naszą żaglówką, zobaczcie. Oj, i słuchajcie, jaka nieprzyjemna przygoda nas spotkała na tej żaglówce. Słuchajcie, zobaczcie, co się stało teraz. No zobaczcie.
No co się stało?
No, no, no.
Oj!
Nasza notatka z lekcji nam wpadła do wody. Wszystko przez Ferdusia, bo się tak ten siamotał. Ale, ale to nie moja wina, to ty żeś przechylił łódkę, bo, bo taki jesteś troszkę, wiesz, no, przygrubawy. No dobra, już nie zwalaj na mnie. W każdym razie, słuchajcie, nasza notatka z lekcji się e, zamoczyła w wodzie i niektóre wyrazy nam się zamazały. I teraz takie zadanie mamy dla was, taką prośbę, taką gorącą, tak bardzo byśmy chcieli, żebyście nam pomogli. I nam napisali właśnie w komentarzach pod tym filmem na YouTubie, jakich tu wyrazów brakuje. Zobaczcie, tutaj mamy takie zdania do uzupełnienia. Obszar dzisiejszego pasa Pojezierzy przez długi czas przykryty był lądolodem. I jakim tym lądolodem tutaj właśnie się zamazało? Drugie to już o tutaj, zobaczcie, rozległe polodowcowe jeziora o dość regularnych kształtach, powstałe w zagłębieniach pomiędzy wzgórzami, nazywamy jeziorami i też właśnie się zamazało jakimi? Później mamy, zobaczcie, też takie zdanie z kolei długie i wąskie i dość głębokie jeziora powstałe na skutek stopnienia lądolodu, jak nazywamy, też się nam zamazało. I jeszcze tutaj mamy przykładem tych pierwszych, czyli tych tutaj z punktu drugiego. I jej, z przykładem z tych pierwszych jest największe jezioro w Polsce, czyli i tutaj nazwa się tego największego jeziora też nam zamazała. I jeszcze mamy, oprócz jezior charakterystycznych dla krajobrazu Pojezierza Mazurskiego, jest rzeźba terenu. Tu ważne, że rzeźba terenu z dużą liczbą i tutaj właśnie mówiliśmy, że tak w rzeźbie terenu dominują takie różne formy. Więc napiszcie jakie. No i ostatnie tutaj największym kompleksem leśnym na Mazurach jest i też tutaj nam się zamazał nazwa tego lasu. Jakbyście byli tak uprzejmi uzupełnić, słuchajcie, i tak nam przesłać do soboty do godziny dwudziestej odpowiedzi, będziemy wam bardzo wdzięczni. Tak, i nie tylko będziemy wdzięczni, ale też pozdrowimy wszystkich, którzy nam tutaj pomogą. Także, także zachęcamy, słuchajcie. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Cześć!